Siemano, z tej strony Ferreopa i w dzisiejszym odcinku mamy G T A. Widzieliście wczoraj, dokładnie było życie na FiveMie i dzisiaj mamy nietypowy odcinek, bo dzisiaj przyjdzie ten gość, ale jeszcze niech ten gość nie wchodzi, bo słuchajcie, no dzisiaj mamy kto więcej kasy zdobędzie, więc dzisiaj gramy z youtuberem, którego może kojarzycie. Kiedyś go podawałem, jest to Bartik dwa jeden sześć dziewięć, zapraszam. Tak, przyjdź tutaj, witamy go. Y Jesteś gotowy, więc tak, zasady są takie, kto więcej kasy zarobi. Napady wszystkie, nawet nie muszę być sklepem, może być stacja benzynowa, co będziesz chciał, dobra. Siadaj i co? I gramy, zobaczymy kto wygra, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co. Nie wiem kiedy wy widzicie ten film, bo łyczek yerby i lecimy. To co, jesteś gotowy?
Tak, jestem gotowy.
Ja spaliłem yerbę, więc pozdrawiam.
Na początku muszę znaleźć jakiś sklep, tutaj jest dwóch typa, to spokojnie.
No, spokojnie. I mamy od razu policję, bo tam stała policja, no jak...
Gdzie stała policja?
No policja jest, no.
Gdzie?
Zrobiłem, tak?
Tak, tak. Musimy jak najszybciej. Cholercia, chyba się...
Dobra, trzy życia dajemy, trzy razy możesz zginąć.
No nie!
I masz dwa już życia.
O, cholipcia, ja nie wiedziałem, że można wypaść przez auto.
Jak zginiesz. I teraz nagle przychodzisz, patrz, pyk. I nagle... Ma, o, jakimś cudem tysiąc i nagle mu zabrali, ale to się nie wlicza jak coś.
Jak? Pięć tysięcy?
Ale to się nie, nie, nie wlicza.
No jak to jest kurna możliwe?
No bo ty tego nie ukradłeś, to kto, kto ukradnie?
No kurna, no auto mi znowu zarąbali. No gdzie?
Masz dziesięć minut czy już.
O nie! Nie! To nie to! No co ty robisz? Ej! Ty panie! Panie, co ty robisz?
Dobra, pyk mamy na siedemnastą.
Ej! Kolega zaatakowałem niechcący.
Czekaj, bo nie na tą, nie na tą godzinę.
Nie wiem gdzie to jest, musisz mi coś powiedzieć.
Prosto.
Prosto, dobra, lecimy prosto.
Niestety nie ma tu tego zaznaczonego, no ja ci nie powiem. No. Co ja poradzę, jak to jest zwykłe G T A, chciałeś to masz.
Dobra. Ha, widzisz jak nie umiem.
Najlepiej by było na R P zagrać, bo wtedy...
Dobra, ale L P chodzi, no co to ma być?
Okej.
Mamy to.
Nawet nie ten cel, ale dobra. Widzicie, mamy pierwszy sklep, Boże! Ile to musiało trwać, tylko ciekawe, czy jest otwarty.
No schodź z tego motora walonego.
Dawaj, no zobaczymy, czy jest otwarty, nie?
Otwarty pewnie. O, otwarty!
Masz farta. Dobra, tylko teraz musisz obrabować. No ja nie wiem, jak ty to zrobisz, czy... Tylko tak, musisz... Yy...
No dobra, ci nie będę.
Dawaj kasę! O nie, to nie ten.
Zabił gościa, czyli już kasy nie ma. Nie no, a nie, żyje gość. No to...
No co ty nie?
No dobra.
E, panie kolego, kasa.
Powiem ci coś tak, musisz coś zrobić przy tym. No, przy tym, coś musisz zrobić.
E.
O, dobra.
No halo, halo.
No co tu trzeba zrobić, no. Ciekawe, nie?
O! W to ma... Nie dobra.
Ej, widzicie? No co, co trzeba tu zrobić, nie? No ja nie wiem na przykład.
Otwieraj to, kurna mać. No jak to się otwiera?
Jak, jak ty tego nie widzisz, ja cię, ej, to jest serio. Jak ty tego nie widzisz? No zobacz, no.
No.
Dobra. Mamy czterdzieści sześć dolarów. Nie, a nie. czterdzieści pięć dolarów.
Uciekam tym wyjściem, bo tutaj...
Czekaj, zapiszę ci czterdzieści pięć.
Ej, tutaj nie ma wyjścia. Nie da się tędy wyjść! Z kamer...
Czekaj.
A, bo toaleta. O nie! Są tu! Są tu! Kurna!
czterdzieści pięć masz.
Zabili mnie! No nie! No nie!
Ostatnie życie.
No nie, no co to jest? No ja ci...
czterdzieści pięć dolarów na razie masz.
No ja... No nie wierzę.
Nie masz to. Ostatnia próba.
Dobra. Sobie polecimy klasyczkiem. Gdzie sobie przed tym? Leci do ty.
Raczej te osoby, co to oglądają, to wiedzą.
O nie! Chłop się zdenerwował. Dobra, dobra.
Więc jak zginiesz, to jest ostatnia próba.
Panie kolego.
Dawaj. Chciałem znalazł.
Dobra, wchodzimy tu. Tylko żeby mnie teraz szybko stąd nie...
No dawaj.
No dlaczego on już odszedł? No już sobie poszedł kolega. Ale mamy łatwiutko.
Bo jesteś poszukiwany, dlatego.
O, kolejny kasa leci.
Ile?
trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden, pyk. Mamy dziewięćdziesiąt cztery. Mam nadzieję, że widać na kamerze. No dobra.
A ty grasz jedną ręką. Fajnie to wygląda.
Ej, już jest. Już jest pięćdziesiąt sześć, koniec czasu.
Co? Dobra, dobra, tylko ucieknę.
Koniec czasu.
Ucieknę przed policją albo się dam złapać. Nie wiem, co mam wybrać. Dam się złapać czy uciec?
Koniec.
Uciekłem. Dobra, teraz.
I tak już uciekłeś przecież, gdzie tu uciekasz?
Lecę w ludzi teraz jakiś.
A halo, no ja teraz.
Dobra, już, koniec. Wysiadam. Zmiana.
Dobra, teraz ja. Teraz ja wreszcie.
Ale jedną ręką, jedną ręką.
Jak jedną ręką? Co jedną?
Jedną ręką.
Czekaj, bo ty tu. Dobra, git.
Jestem spocony jak nie wiem co.
Dobra, słuchajcie, więc tak. Jedną ręką, którą mogę?
Wszystko jedno, wybieraj sobie.
Dobra.
Może zmieniać, może zmieniać.
Dobra, mogę zmieniać, to git. To już wezmę twój samochód. Więc tak sobie weźmiemy, dobra, hop.
Biorę sobie tak, pyk. I lecimy sobie pyk tutaj, bo nie ma zaznaczonych. Dobra, jedną ręką niech będzie, damy chyba radę.
Dobra, będzie to.
Pyk sobie. My tu sobie tylko mamy gościa, więc pyk. Pokazujemy, dobra. A słuchajcie, zrobimy tak. Pyk. Ludzie, kurna, będą dzwonić niestety. Ej, co jest? No to sobie zrobimy. Czemu ja nie mogę obrabować? A bo ty obrabowałeś, nie odświeżyliśmy gry. No i patrz, ja nie mogę już obrabować. O nie mam, dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie, dziewięćdziesiąt jak? Jak dziewięćdziesiąt dziewięć nagle?
Ej!
Ej, no to jest jakiś scam chyba.
Dzięki. O nie, są ci! Ban- bandyci, czy jak oni tam.
Co robisz? Co robisz?
No co robię? No muszę się bronić, no. Co ty robisz?
Ten cię atakuje.
No przecież widzę.
W głowę! I co, policja nie przyjeżdża?
Dobra, nie mam samochodu. Bo jedna gwiazdeczka to sobie mogę, nie?
No już tam policja dała. Ja piątkę przechodziłem.
A ty ile miałeś? Zapamiętałeś?
Yy, tak, dziewięćdziesiąt trzy.
A ja mam na razie... Ej, to ja mam dziewięćdziesiąt dziewięć. Ej, wygrałem już. No to co? No to dzięki za film, no.